Przez nos. Nie jest łatwo dzisiaj, jesteśmy wszyscy przegrywami, jak yy, bohaterowie książki.
Jak bohaterowie książki o mężczyznach, którzy nienawidzą kobiet, a także bohaterowie książki Przegryw.
Dokładnie tak.
Bo dzisiaj w krótszym nieco odcinku będziemy mówili o dwóch książkach, które podejmują tą samą tematykę, ale w bardzo różny sposób.
Dokładnie.
W ramach naszego bardzo lekkiego programu, który stara się utrzymywać ten taki poziom lekkości, dotykania tych błahych spraw, będziemy mówili o tak zwanej manosferze.
Tak. Tak, jeżeli chodzi o poziom lekkości, jesteśmy mniej więcej na masie słońca.
Tak, coś takiego, nie? To znaczy jakby my się zajmujemy tylko najlżejszymi problemami społecznymi.
Tak jest.
I wybraliśmy sobie takie dwie książki, które opowiadają, no właśnie, o tej części internetu, w której mieszkają mężczyźni, którzy, no właśnie, chciałoby się powiedzieć nienawidzą kobiet, ale to niekoniecznie jest czysta nienawiść, raczej są sfrustrowani światem, w którym żyją.
Tak jest.
I teraz tak, mamy tą książkę, taką, no powiedziałabym, potężnych rozmiarów. To jest książka brytyjskiej autorki, która prowadzi swoją stronę taki codzienny seksizm i wychodząc z doświadczeń, które miała przy prowadzeniu tej strony, postanowiła opisać, no właściwie tak skategoryzować i opisać różne grupy mężczyzn działających w internecie, opisać to jako zjawisko bardzo niepokojące, jako zjawisko, które ona stawia właściwie na równi z terroryzmem w niektórych miejscach.
Tak. No i, i to jest, i to już zaczynają się schody na samym wstępie.
Tak, no i to od razu powiedzmy, to jest taka książka, która bardzo jest porządkująca, tak? To znaczy ona wymienia nam tutaj, kim są incele, kim są pick-up artists, kim, co to jest ta grupa Men Going Their, their Own Way.
Their own way.
I pod tym względem rzeczywiście, jeśli nic nie wiemy o tej manosferze, o, o tej grupach w internecie, to to jest taka bardzo porządkująca książka, tak? Że ona te grupy wyróżnia i opisuje.
Tak. Tylko że tu już, tak jak już mówiłem, schody zaczynają się już na momencie porządkowania, dlatego że potem zaczynasz czytać o tych grupach niezależnie od tej książki i okazuje się, że one nie do końca są takie, jak są opisane w tej książce.
Znaczy, w ogóle tutaj od razu trzeba powiedzieć, że ta książka, która jest dosyć gruba, cierpi na pewien problem. To znaczy, autorka jest bardzo emocjonalnie zaangażowana. Ona zresztą przy, przyłączyła się do tych grup, do tych redditów, e, korzystając z, z aliasu, tak, e, jako Alex.
Tak jest. Została incelką. Alex.
E, i przyglądała się, czytała to i bardzo wyraźnie widać, że no, spotkanie się z taką ilością nienawistnych tekstów wobec kobiet, tekstów seksistowskich, tekstów, które na przykład e, omawiają kwestie związane, no nie wiem, z dopuszczeniem możliwości zgwałcenia kobiety, wywołały na, w niej olbrzymie poruszenie takie emocjonalne i też taką potrzebę krzyku, że to jest bardzo poważny problem.
Tak, tylko że no w tym momencie do, dochodzimy do tego, że ym, jeżeli to jest o mężczyznach, którzy nienawidzą kobiet, to ta książka została napisana przez kobietę, która trochę nienawidzi mężczyzn.
To znaczy, ja rzeczywiście czytając tą książkę czułam pewną frustrację, Jako feministka, jako kobieta, wynikającą z tego, że mamy tutaj uchwycone pewne zjawisko w czasie. Autorka tutaj przywołuje nam bardzo dużo liczb mówiących o tym, ile, ile osób jest członkami, ilu Redditów, ile osób obserwuje jakie filmiki.
Tak.
To wszystko mające na celu no, przestraszenie nas tą skalą. Natomiast dla mnie było zaskakujące, jak bardzo nie, nie jest to osadzone w pewnych przemianach społecznych, w pewnych kwestiach związanych z tym, jak społeczeństwo, zwłaszcza w tych relacjach płciowych, funkcjonowało.
Tak.
I dla mnie takim przykładem takiego niesłychanie frustrującego rozdziału był rozdział o pick-up artist. Pick-up artist to są tacy mężczyźni, którzy, podrywacze tacy zawodowi, którzy zarabiają na innych mężczyznach, sprzedając im straszliwie drogie kursy podrywania kobiet.
Tak. Wyrywacze. Tak.
Wiemy, że są takie miejsca na przykład w Złotych Tarasach w Warszawie, nie wiem, czy wiesz, że trenują warszawscy pick-up artist.
Tak? No, był taki kiedyś serial, nie? Był taki łysy koleś, który tam uczył chłopaków, jak podrywać dziewczyny.
Tak, tak, był, było coś takiego na M T V, było, pamiętasz, że było takich...
Coś takiego, no.
I kwestia polega na tym, że dla mnie ta popularność pick-up artist jakby jest dosyć jasna, to nawet autorka zauważa, wynika z tego, że wielu mężczyzn nie wie, jak się zachować wobec kobiet, tak?
Mhm.
I dla mnie to jest ciekawe, gdyby wpisać to w taki no, bardzo długi, historyczny, społeczny ciąg tego, jak przez lata regulowaliśmy relacje damsko-męskie, jak było wiadomo, kto kogo zaprasza na randkę, jak mieliśmy cały ten savoir-vivre, o czym się z kobietą rozmawia, jak się wobec niej zachowuje, czy wolno ją pocałować w rękę, kto kogo przepuszcza przez drzwi.
Mhm.
To wszystko czemu miało służyć? Temu, żeby zarówno każda kobieta, jak i każdy mężczyzna doskonale wiedział, co mu wolno zrobić, czego mu nie wolno zrobić, jakie są zasady gry.
Mhm. Tak.
I pytanie jest, kiedy nam się te zasady gry rozeszły i czy do końca? Bo one się nie rozeszły do końca.
Nie, nie zeszło się. Tylko że no, tutaj nie rozmawiamy o tym społecznym aspekcie w tej książce.
No ale to jest właśnie problem, bo to, te rzeczy są ze sobą powiązane, tak?
Są, ale tutaj mamy tak. Y, pick up artist. Goście nie radzą sobie z kobietami. Jest jakiś łysy typ, który im mówi, że trzeba po prostu, wiesz, jej powiedzieć, że jest głupia, nie? To ona wtedy cię polubi.
Tak.
A ona mówi, no, y, no i właśnie to prowadzi do tego, że są morderstwa.
E, to znaczy, rzeczywiście tutaj muszę powiedzieć, i to jest rzecz, która mnie w tej książce strasznie denerwuje, że autorka bardzo często, mam wrażenie, ma do mnie pretensje jako czytelnika, że na przykład e, nie interesujesz się incelami, uważasz, że to jest mało ważny ten, to powiedz to rodzicom kobiety, którą zabił jakiś mężczyzna.
Tak. Że czemu jeszcze nie załatwiłaś sprawy y, zabójstw kobiet na świecie?
Ja mam takie, przepraszam, ale ja czytam właśnie książkę o incelach i ja jakby próbuję się czegoś dowiedzieć. Proszę na mnie nie krzyczeć.
No więc, więc myślę, że jeżeli ona chce trafić właśnie do tych osób i jakby porozmawiać z nimi, no nie chce.
Nie chcę.
No ona, właśnie o to chodzi.
No nie chcę, no.
No to jest książka napisana z tezą. Ona już na początku wiedziała, jak jest i potem po prostu dobierała sobie przykłady.
Dla mnie, tak z punktu widzenia kobiety, jakby problem jest też taki, że ona nie ma rozwiązań, tak? Tam się pojawia rozwiązanie, gdybyśmy uczyli w szkole i ja dostaję szału, jak słyszę.
Nie, no tak, edukacja jest najważniejsza.
Tak, ja tutaj powiem, dlaczego ja dostaję szału, kiedy to słyszę, bo części osób może się wydawać, że przerzucenie jakiejś kwestii do, do tego systemu edukacyjnego rozwiązałoby nam wiele problemów, ale to jest oczywiście zawsze założenie, że tą edukacją <laughs> zarządzają postępowe osoby, które...
No to jest jedna kwestia.
To trochę tak jak wychowanie do życia w rodzinie, tak? Jakby mamy je w, w Polsce, ale jakoś nie wszyscy są zadowoleni z tego, jak ten program wygląda.
Tak.
Plus nie da się moim zdaniem tych relacji damsko-męskich, całego tego bardzo szerokiego, skomplikowanego spektrum, które jest osadzone w gospodarce, w systemie kapitalistycznym, w systemie społecznym, ogarnąć w szkole i naprawdę też nie, nie łudźmy się, że wprowadzenie jakiegoś elementu do edukacji nagle sprawi, że szybko, szybko zachodzące przemiany społeczne zostaną ogarnięte i ci mężczyźni, którzy czują się wykluczeni społecznie, nagle pomyślą, nie, no miałem w szkole taką lekcję, <laughs> że to nie jest moja wina.
Nie, no tak, tak. No, no i to jest taki problem, bo ym, to, co robimy, jest wolne, ale w jakiś sposób działa, tak? Ilość przestępstw seksualnych się zmniejsza, ilość przestępstw, yy, znaczy jeżeli chodzi o kwestię takiego yy, molestowania i tak dalej, to ciężko to zweryfikować, dlatego że definicje się zmieniają, tak? Była taka sytuacja w Szwecji, kiedy w momencie, w którym zmieniono definicję gwałtu, to ta ilość gwałtów skoczyła, ale to nie jest dlatego, że było ich więcej, tylko po prostu obejmowała szerszą kategorię y, czynów.
Poszła do góry, tak. Mhm, czynów.
Tutaj po prostu jest sytuacja taka w tej książce, że mam takie wrażenie, że tutaj to jest jakiś taki, wydaje mi się, że już teraz odpad feminizmu, który był popularny kilka, kilkanaście lat temu, który zakładał, że y, społeczeństwo, że, że mężczyźni zbudowali społeczeństwo i oni są naszym wrogiem, więc musimy ich jakoś w pewien sposób zwalczać.
Znaczy, to jest teoretycznie książka o tym, że mężczyźni stają się ofiarami innych mężczyzn w taki sam sposób jak kobiety, ale to nie wybrzmiewa.
Tak.
Zresztą są takie rzeczy, które ja w tej książce jakby mam poczucie, że autorka nie jest w stanie, no właśnie, wykazać się może nie tyle empatią, ale pewnym zrozumieniem.
Ale zrozumienie, jakby zrozumienie tego, że ten świat się zmienia. Na przykład, ja sobie wypisałem pewne cytaty, a to czekaj, to, który masz?
E, ja też, ja sobie mam jeden fragment, taki, który mnie, mnie ruszył. To jest taki fragment, kiedy jest ci mężczyźni idący własną drogą. Ona mówi o tej doktrynie Pence'a, że nigdy nie idziesz na kolację z kobietą. Zresztą uważam, że ona zdecydowanie nie docenia tego, jakie wielkie znaczenie w przypadku akurat Marka Pence'a miała religia, tak? No to jest typowy religijny, konserwatywny sposób myślenia rzeczywistości.
Tak. Tak.
I bardzo mi brakowało tutaj tego, że no, przepraszam bardzo, ale my też mówimy o tworzeniu bezpiecznych stref dla kobiet, tak? Jest to jeden z postulatów. I jest coś takiego w, zarówno wśród mężczyzn, jak i wśród dosyć, powiedziałabym, kobiet, które no właśnie są bardzo takie przerażone tym światem, założenie, że być może powinniśmy oboje pójść swoimi drogami, że to mieszanie światów męskich i damskich jest problemem, tak? Zawsze w społeczeństwie były przestrzenie męskie i damskie, tak? Odeszliśmy od tego, doszliśmy do wniosku, że jesteśmy w stanie żyć obok siebie i ta odpowiedź autorki, że no, ale o co chodzi, że mężczyźni mogą nie molestować kobiet, nie odpowiada na ten problem, który się tu ujawnia.
No tak.
To znaczy to, że te dwie płcie, będąc w każdej przestrzeni zawodowej, prywatnej, obok siebie, jeszcze moim zdaniem nie wyrobiły w sobie mechanizmów, bo to jest stosunkowo niedawno. To jest chwilę temu tego tak nie było.
Tak, no jeszcze nie wyrobiły, ale, ale też nie, nie możemy być tacy defetystyczni, nie możemy być black-pilled na ten temat, czyli nie możemy stwierdzać, że nic się nie zmienia, bo dużo się zmienia.
Nie.
Przecież jesteśmy dużo dalej niż nawet dziesięć lat temu, jeżeli chodzi o stosunki damsko-męskie.
No tam ona, ale to jest w ogóle niesamowite, ona tam powiedziała, robimy jeden krok w przód, kilka kroków w tył. Ja miałam taki, tak nie jest.
Tak, i właśnie o to chodzi, że tak nie jest, po prostu nie jest.
Ona przy, na przykład przytacza statystyki, jeżeli chodzi o zabójstwa kobiet w Wielkiej Brytanii i że to jest jakiś ogromny odsetek, tam sto siedemdziesiąt osób chyba jest, tak dalej. Ja sprawdzam potem statystyki gdzieś tam na oficjalnej stronie policji w Wielkiej Brytanii, jest około sześćset morderstw w Wielkiej Brytanii rocznie, przy czym czterysta to mężczyźni. A więc jakby sugerowanie, że my nie zwracamy uwagi na problem zabójstw kobiet, to w ogóle nie jest prawda. To po prostu to się zmniejsza substancjalnie z powodu różnych czynników, czy też migracji ludności, czy też problemów ekonomicznych. To ostatnich w ciągu kilku lat wariuje ta statystyka. Niemniej to się cały czas zmniejszało. A wiesz, a jeżeli na przykład zaczynamy książkę, to jest autentycznie chyba, nie wiem, szósta, siódma strona. Yy, nie, druga strona. Tam jest ogromna tyrada o tym, że kobiety są mordowane, zabijane, gwałcone, niszczone i tak dalej. I że wyobraźmy sobie ten świat, który jest taki straszny. Otóż wcale nie musimy sobie wyobrazić takiego świata, my już w nim żyjemy. Chciałem tylko powiedzieć, że ta pani mieszka w Wielkiej Brytanii.
No tak, to jest olbrzymi problem, dlatego że wiemy, że istnieją kraje, na przykład Meksyk jest takim krajem, w którym dochodzi do, no mówi się właśnie, tak, tak, tak masowego mordowania kobiet, że to się uważa za na pograniczu ludobójstwa, tak?
Tak. Arabia Saudyjska, jakby mnóstwo tych krajów.
Jest to. I ja się, ja się absolutnie z tym zgadzam i też dla mnie, problem, dla mnie przede wszystkim problemem było to, że e, ja wyczułam z tej książki, że ona mnie próbuje przekonać, że ja się powinnam bać.
Tak.
I ja bardzo tego nie chcę. Uważam, że z tego strachu także rodzą się poglądy kobiet, które skłaniają mężczyzn do pójścia drogą właśnie inceli.
Potęga strachu, nie? Dokładnie tak.
To znaczy lęk przed mężczyznami także działa na korzyść tych grup, tak?
Tak jest.
Bo, bo oni się utwierdzają, plus no jednak nie da się ukryć. I ja, bo my musimy sobie powiedzieć wiele nieprzyjemnych rzeczy o każdej z płci, żeby zobaczyć rzeczywistość. Na przykład dla mnie taką rzeczą, która była szok- dla mnie szokująca, to było, kiedy e, przeczytałam, jak w Polsce rozjechały się wykształcenia kobiet i mężczyzn. Rozjechały się drastycznie, to znaczy zdecydowanie więcej kobiet jest wykształconych niż mężczyzn. I teraz, kiedy ja rozmawiam z moimi znajomymi, no to jasne, nie każda, jakby w zależności od tego, co robi facet w życiu, no to nie musi mieć tego wykształcenia, nie skreślamy go z góry. No ale jednak mimo wszystko ilość kobiet z wykształceniem wyższym, które będą chciały się związać z mężczyzną z wykształceniem podstawowym, jest niższa, tak?
Tak. Małe szanse.
Bo na przykład jest założenie, że on będzie mniej ambitny, a mężczyzna powinien być ambitny, że on ma mniejsze perspektywy, a powinien mieć większe perspektywy.
Tak. Weźmiesz go na salony i co on ci powie o najnowszym spektaklu Jandy?
No właśnie i, i to było coś, co było problemem także, kiedy mężczyźni, że się tak wyrażę, decydowali o wszystkim, prawda? Pojęcie mezaliansu nie wzięło się znikąd, tak? No ale teraz to jest rzeczywiście wyjątkowo problem i
Bóg puka do nas.
Ktoś do nas puka i wymaga no, jakiegoś zaadresowania.
Ale będziemy rozmawiać dalej.
Tak samo jak no, nie da się ukryć, że, że kwestie samobójstw na przykład mężczyzn, które ona tu przywołuje, tak, że mężczyźni popełniają więcej samobójstw. No dobrze, no ale to nie możemy tylko tego stwierdzić i nie pójść dalej, tak?
Tak, no w sensie, bo to jest tak, to jest tak przelecane, tak. I, i wiesz, idąc dalej, kolejne zdanie w tym samym wątku jest, nie będziemy rozmawiać o tym, że są problemy kobiet, mimo że są tysiące programów o tym, że są problemy kobiet. Nie, jakby nie wyobrażam sobie sytuacji, w której kobieta jest zgwałcona yy, i, i jakby media mówią, no dupa, nie, stało, stało się. Jakby wszystkie tego typu sprawy są nagłaśniane. Może, znaczy oczywiście nie wszystkie, ale ogromna ilość tych spraw jest nagłaśnianych.
Może nie wszystkie, bo te, które jakby, powiedzmy tak, jeśli społeczeństwo dowiaduje się, że doszło do gwałtu, a bardzo często się nie dowiaduje, bo to też jest problem, to wtedy rzeczywiście rozmawiamy o tym, no i powiedzmy przypadek w Warszawie na Żurawie zgwałcona dziewczyna stała się rzeczywiście takim ostrzeżeniem dla wszystkich kobiet.
Tak. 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 Ale nie, właśnie nie możemy tego powiedzieć, że jakby nie chcemy ryzykować, że urazimy mężczyzn, nie, o tym nie rozmawiamy. No, z trudem przychodzi nam traktowanie heteroseksualnych, białych mężczyzn jako jednorodną grupę, choć z niezwykłą łatwością myślimy w ten sposób o innych kategoriach ludzi. No nie sądzę, że to jest rzeczywistość.
No, a po czym cała ta książka jest, o, jest spójna, to znaczy tak naprawdę autorka moim zdaniem na przykład za mało stawia na kwestie klasowe, tak? Które, które tutaj są kluczowe.
Bo, bo właśnie, bo i to jest dla mnie niezrozumiałe, bo pani jest Brytyjką i ona jakby nie kuma jednej konkretnej rzeczy, że w Polsce, w, w Europie nie ma czegoś takiego jak amerykańscy biali ludzie. Są Włosi, Hiszpanie, są Polacy, Słowianie, jest mnóstwo różnych podgrup etnicznych, a ona przyjmuje takie amerykańskie myślenie na temat świata, że heteroseksualni biali mężczyźni to jest problem, gdzie takich kategorii nie ma w, w Europie, yy, takich problemów nie ma w Europie.
Tak, tak.
Mamy inne, swoje problemy. Nie musimy zapożyczać od nich.
Tak, a jednocześnie na przykład nasze problemy, powiedzmy, z mężczyznami nakładają się na to, o czym Ameryka nienawidzi rozmawiać, czy na problemy klasowe, tak?
Tak.
To znaczy bardzo wielu z tych mężczyzn, którzy trafiają do, do tych grup, to są mężczyźni z mniejszych miejscowości, to są mężczyźni, dla których zmiany gospodarcze no, zamknęły pewne drogi rozwoju, to są mężczyźni, którzy na przykład robią w rolnictwie.
Tak.
I teraz to jest problem w dużym stopniu klasowy, to znaczy chociażby nie jest to tylko kwestia walk płci ale i tylko patriarchatu, no ale na przykład kwestia tego, że w kapitalizmie mamy coraz większe rozwarstwienie, że te e, drogi awansu społecznego się zamykają i wzrasta frustracja.
Tak.
No i ta frustracja, ponieważ nie chcemy rozmawiać klasowo o rzeczywistości, zwłaszcza w Stanach, e, przechodzi na kwestię płci, ale ona w dużym stopniu, podejrzewam, że e, ci mężczyźni, którzy wspierają te, te prawicowo myślące białe partie mężczyzn, no to oni prawdopodobnie świetnie by się odnaleźli w ruchu robotniczym w latach dwudziestych.
Mhm. Tak.
Głównie męs- męskim ruchu robotniczym, który, który przecież mówił o, o co?
I, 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 tak.
O, o, o dobrym, pracującym mężczyźnie, który chce, który chce zarobić na swoją rodzinę.
I, I analogicznie do książki Przegryw, która jest dużo lepszą książką.
Tak, bo książka Przegryw, bo tutaj może dajmy przypis, to Aleksandra Herzyk i Patrycja Wieczorkiewicz ją napisały i one zrobiły co innego.
I
One weszły do pewnej grupy mężczyzn, w manosferze polskiej, nie udając, że są mężczyznami.
Tak.
One weszły jako kobiety, zresztą tam weszły na Discorda i miały rangę dziennikarki. I początkowo spotkały się no, rzeczywiście z takim no, niesamowitym bluzgiem i językiem, a potem zaczęły głębiej rozmawiać z tymi mężczyznami.
Tak.
I to jest bardzo ciekawie zrobiona książka, bo one rozmawiają z mężczyznami, one jakby, oni przedstawiają swoje poglądy, one je kontrują. To jest bardzo fajne, że tam jest kontra do tego, która pokazuje, że to, to, to nie jest prawda.
Tak.
Natomiast co mnie absolutnie uderzyło w książce Przegryw, to że im się udało uchwycić pewną rzecz, to znaczy, że wielu z tych młodych mężczyzn to są mężczyźni, którzy są zaburzeni, którzy są w takiej sytuacji, na przykład są ze wsi, mieszkają z rodzicami. I tam z tej książki wynika, no, że no nie mamy się co oszukiwać, że oni są najbardziej pożądani na tym rynku, że się tak wyrażę, matrymonialnym.
No nie są.
To nie jest też tak, że e, taka wizja, wyślemy tych mężczyzn na terapię i oni wrócą zdrowi. No nie, część z nich boryka się z problemami, które, e, na które nie mamy łatwej odpowiedzi. I
Dokładnie. I, dlatego, i właśnie i to jest to, bo dzięki tamtej książce, która jest książką dziennikarską, reportażową, możemy zrozumieć, skąd wynika ich frustracja. Tutaj ja widzę tylko oskarżenia. Ja widzę tylko, że grupa męska, w sensie nie chcemy traktować mężczyzn jako grupy, ale traktujemy jako grupę. Mężczyźni są problemem, którzy robią złe rzeczy. I dlatego też to, co chciałem powiedzieć ad hoc porównania tych dwóch pozycji, to jest to, że y, ta książka jest obiektywnie nieprawdziwa, dlatego że istnieje druga książka. Czyli to jest niemożliwe, że to jest problem, tak jak pani Laura Bates próbuje sugerować, rasowy, że to jest problem e, konkretnie związany z przestępstwami, że to jest problem konkretnie związany z jakąkolwiek, e, jakąkolwiek łatką społeczną, którą chcemy na to nałożyć, dlatego że to jest problem niezależny od szerokości geograficznej. W sensie, no nie wiem, jak jest w, w ramach ogólnie pojętego Zachodu, tak? Bo, jeżeli tylko pozwolisz, dokończę, te same problemy, które występują w książce Brytyjki, występują w książce, którą napisały dwie Polki. Przy tym, przy czym e, wydaje mi się, że ta książka, gdyby ta w ogóle polska literatura była jakoś tak szerzej rozpoznawana, to ona naprawdę świeciłaby triumfy, bo jeżeli takie książki są popularne, a nasze książki gdzieś tam przechodzą bokiem, yy, a warsztatowo są o niebo wyżej, jeżeli chodzi o jakość, jeżeli chodzi o zrozumienie tematu, jeżeli chodzi o empatię do tych ludzi, to, yy, to, to ja myślę po prostu, że my, my jesteśmy fenomenem literackim. Takim, jestem takim zdusz, zduszonym, zagłuszonym, ale faktycznie fenomenem.
oczywiście tutaj
I co jest ciekawe w książce Przegryw, to jest to, że tam ja jestem w stanie zrozumieć osoby, które są tymi incelami, dlaczego one tak myślą, Dlaczego one próbują to zmienić i gdzie one upadają w tej swojej zmianie. I ja nie widzę tam wytykania palcem, że sam fakt tego, że ktoś napisał jakieś pierdoły w internecie, oznacza, że jest złym człowiekiem, bo tak nie jest. Bo, bo wydaje mi się, że jest mnóstwo ludzi zagubionych, którzy mówią totalne bzdury, tylko dlatego, że są w bardzo trudnym momencie w swoim życiu. Tak samo jak właśnie odwrotnie natomiast jest w książce Bates.
Znaczy mi się wydaje, że ona tutaj gdzieś pisze, że no to są ci zagubieni mężczyźni, którzy tam...
Mhm.
Ale tak naprawdę ci zagubieni mężczyźni giną tam, ponieważ jakby mówimy tylko tonem też przywódców tego ruchu, którzy przecież rzeczywiście zbijają fortunę na tym zagubieniu.
Tak.
Autorki tego, tej książki Przegryw właśnie zgubiły, skupiły się na tych zagubionych mężczyznach, przyjrzały im się dokładniej i też ja po przeczytaniu tej książki łatwo, będąc kobietą, poczuć się taką złość, że ktoś powinien coś z tym zrobić, e, ci mężczyźni, którzy nienawidzą kobiet, że ten system to wspiera, ja się powinnam trochę tych mężczyzn bać, a poza tym dlaczego nie...
Tak. Tak. Ale tak, bo to jest, bo to jest dalej to kontynuacja.
Tak.
To jest tak, zabijają, nie? W sensie mordują na potęgę.
Tak, to właściwie są, są właściwie terrorystami, tak.
Yy, terrorystami są. Oni tworzą grupy, które przejmą władzę w Stanach Zjednoczonych i, bo to jest Trump, tak? Bo to musi być Trump.
Tak.
Jeżeli przejmie władzę Trump, który jest na pewno też incelem, nie wiem jakim cudem, ale pewnie jest, yy, w każdym razie na pewno jest w szeroko pojętej manosferze, to on wtedy zakaże po prostu ślubów, no, zakaże po prostu pracy kobiet i w ogóle wszystko już pójdzie do dupy, konserwatyzm wygra i będzie musi zacząć od nowa.
Tak, a, a ta Polska pokazuje, że tak naprawdę no tam są jacyś ludzie i, i oni żyją w jakiejś określonej rzeczywistości społecznej i też, no ja, przy, ja, po, ja po przeczytaniu tej książki miałam takie, po pierwsze ona jest za długa, jest bardzo często bełkotliwa, bo bardzo dużo powtarza rzeczy, a po drugie miałam takie, okej, postraszyliśmy się, postraszyliśmy, e, prawdopodobnie przyjdą ludzie, którzy zbiją te argumenty.
Mhm. Tak.
E, po przeczytaniu Przegrywa miałam takie poczucie, okej, jest mi smutno, jest mi smutno, bo żyjemy w tej rzeczywistości i zaczęłam zadawać sobie pytanie, do jakiego stopnia ja też jestem problemem tej rzeczywistości, no bo nie dajmy sobie, nie ukrywajmy, prawda, ja wiem, że gdybym szukała męża, to bym nie szukała go wśród e, mieszkańca małej miejscowości z podstawowym wykształceniem, a też jednocześnie czułabym się prawdopodobnie w jakiś tam sposób samotna, dla, gdyby on mnie nie chciał, tak? I, i, i ja wiem, że jako kobieta mam przestrzeń do mówienia, tak? Miałam zawsze, mieliśmy całą literaturę o singielkach, które starają się odnaleźć w rzeczywistości, w której ten plan, jak będzie wyglądać ich życie, nie pokrywa się z poprzednim.
Tak, no właśnie o to chodzi.
A, a mężczyznom właściwie nie stworzyliśmy tej przestrzeni, oni ją stworzyli sami.
Tak.
No i właśnie, no, no, no się nie podoba, ona jest agresywna, ale też trochę dlatego, że nigdy nie, nie została wykurowana w jakiś taki sposób.
No i się nie podoba. <laughs>
I też, no, no nie da się ukryć, ostatnio byłam w internecie, ostatnio byłam w internecie, ho, ho, ho.
Wow! A gdzie, gdzie surfowałaś? W jakiej kafejce?
Ale, ale natrafiam bardzo często na teksty kobiet pod, pod adresem mężczyzn, które są takim odbiciem tej manosfery w kobiecym wydaniu. Kiedy na przykład widzę, że no tak, że niby chcemy tych emocjonalnych mężczyzn, ale pewnych emocji oni nie powinni pokazywać. Niby chcemy tych mężczyzn, którzy mogą robić co chcą, mhm. ale jednak fajnie, żeby on miał kasę. Tak. Kiedy czyta się dyskusję o to, ile ma kosztować pierścionek zaręczynowy i nagle się okazuje, że bardzo dużo wiele kobiet uważa, że od ceny pierścionka zaręczynowego będzie zależeć jakość związku. Więc to nie jest tak, że tylko jedna grupa idzie przez świat, mając jasno ustalone założenia na temat tej drugiej, tylko no właśnie, to jak je realizujemy jest bardzo też pochodną naszej socjalizacji i pochodną tego, gdzie mamy to realizować. I, i jakby ponownie, mnie w tej książce mega sfrustrowało to, że autorka tak naprawdę sugeruje, że nie ma rozwiązania i że jakby ci mężczyźni są nie...
No tak. No ale to, to był tylko taki pamflet napisany po to, żeby y, uzyskać audiencję.
Też mnie bardzo jakby tutaj zdenerwowało to, że autorka jakby nie do końca też znajduje znaczenie roli religii w tym wszystkim, że przecież bardzo dużo z tych postulatów, które tutaj postulują ci incele czy grupy różne, one są bezpośrednio wywodzące się na przykład z bardzo ortodoksyjnych wyznań protestanckich, które właśnie te role męskie, kobiece.
Mhm. Tak. Chociaż teraz idą trochę w islam.
Tak, ale, te, ale no właśnie, no religie są w tym zakorzenione jakby w takim, tak.
Przecież Andrew Tate teraz przeszedł na islam.
No ale właśnie, no.
Chciałem tylko powiedzieć, Andrew Tate przeszedł na islam, mając dochody z kasyn i kamerek internetowych.
Tak, no ale to jakby komu to przeszkadza? Hipokryzja akurat jest powszechna w tych środowiskach. No więc jakby mam takie, mam takie głębokie, no ale też na przykład jest też prawdą, że jeśli pójdziemy do księgarni i poszukamy książek wzmacniających dla dziewczynek, o ich pewności siebie, o tym jak sobie radzić, znajdziemy ich bardzo dużo, bo mieliśmy tą dużą falę, że wszystko jest o chłopcach, ale teraz mamy wcale chłopców, których też musimy nauczyć przeżywać te emocje, też musimy ich wychować na chłopców do zupełnie innego świata, w którym będzie zupełnie inaczej układała się ich rzeczywistość, w którym oni...
Tak.
I, i to jest prawda, tylko że to jest taki duży społeczny wysiłek, który musimy wykonać wszyscy, a nie tylko się denerwować, że ci mężczyźni tacy są. No, oczy, zresztą, prawdę powiedziawszy, jak ja słyszę o tym, że to jest, wynika z tego, że to jest kilkadziesiąt tysięcy tych najbardziej zagorzałych, takich, takich naprawdę yy, najbardziej...
No więc tutaj statystyka nas uczy, że to jest niewiele.
I ona mówi, to nie jest niewiele, ale ja mam takie, nie, to jest niewiele.
W Stanach mieszka co? trzysta milionów. W Wielkiej Brytanii ile?
To, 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 to jest, to jest niewiele, tych takich najbardziej za, zafascynowanych.
osiemdziesiąt?
Rzeczywiście problemem jest, kiedy te pewne rzeczy przepływają, ale właśnie wtedy, kiedy one przepływają do tego szerszego dyskursu, nie możemy powiedzieć, jesteś incelem, spierdalaj, bo oni się wtedy w tym utożsamią, tylko musimy, no musimy znaleźć tą płaszczyznę, na której gdzieś, gdzieś uda nam się z tego wyciągnąć coś, co pozwoli to zmienić.
Tak jest.
Bo no, ta sytuacja, którą tutaj zarysowuje autorka, jest trochę na zasadzie, że co, że Mamy ich wszystkich aresztować? Mamy ich uznać za organizację terrorystyczną? Jakby ja nie widzę tutaj odpowiedzi.
Nie, ale tak jak mówię, to, to nie jest napisane po to, żeby coś zmienić, nie? To jest napisane po prostu po to, żeby ci ludzie, którzy są już przekonani, poklepywali się po plecach i mówią, tak, jest do dupy, to jest wina tych inceli.
Tak, no więc ja, ja przyznam, dla mnie, dla mnie to była bardzo trudna lektura i też była to trudna lektura, bo ja bardzo nie lubię książek, które każą mi się bać mężczyzn, bo uważam, że ten lęk jest podstawą bardzo, bardzo niedobrych zachowań.
No wiesz, no ale to, to jest coś, co się dzieje cały czas. Słyszałaś o tym słynnym porównaniu ostatnio, czy wolałabyś spędzić noc w lesie z mężczyzną, czy z niedźwiedziem?
Z niedźwiedziem, tak.
I dziewczyny odpowiadają, że z niedźwiedziem.
I ja rozumiem, że to jest kwestia, i to jest też bardzo ciekawe, bo ja rozumiem, o co chodzi w tym pytaniu, jakby, że to jest kwestia, prawda, tego, jak się traktuje przemoc wobec kobiet, ale z drugiej strony, kiedy doszliśmy do wniosku, że także, że autentycznie w naszym życiu nie ma żadnych bezpiecznych mężczyzn, tak?
Nie jest łatwo.
Ja jestem w stanie wyobrazić sobie,
No, ja, ja powiem ci więcej, dziewięćdziesiąt dziewięć procent mężczyzn to są bezpieczni mężczyźni dla większości kobiet.
to jestem w stanie sobie wyobrazić jakby całą fajną grupę mężczyzn, którym bym była w lesie z tym niedźwiedziem.
No tak, no ludzi po prostu, starszy pan, który idzie ulicą, yy, mąż z dziećmi, no jakby...
I, ale ja na przykład mam braci i ja nie chcę, żeby świat się bał moich braci. Oni są całkiem spoko i oni są bardzo mili.
Tak. Czyli jakby, bo to jest potęga skali, no trzydzieści osiem milionów ludzi w Polsce, tak?
<laughs>
dziewiętnaście z nich to są mężczyźni i chcecie mi powiedzieć, że co, że, że połowa z nich jest zagrożeniem? Mała jest szansa.
No właśnie, ale to jest, no i to jest problem, że kiedy, że, że ten, ten sposób prowadzenia tej dyskusji, który się właśnie bardzo, jakby bardzo się koncentruje na zagrożeniach, a jednocześnie autorka gdzieś tam zaznacza, że no ma takiego znajomego i on tak fajnie wygląda, jest taki sympatyczny i on byłby okej. Ja mam takie, no to, no to sekundkę, oznacza, że ty masz jakąś wizję męskości, która twoim zdaniem jest okej, ale no właśnie problem polega na tym, że nie każdy mężczyzna się dostosuje do tej wizji męskości.
To jest wykluczające.
Że tak długo, że tak długo jak mamy wizję jednego realizowania męskości, tak długo część mężczyzn będzie się bardzo, bardzo mocno w niej męczyła. Do tego wszystkiego moim zdaniem też rzecz, której ona tutaj nie, nie rozgrywa, jest bardzo ważna, to jest internalizowana homofobia. Bo to jest coś moim zdaniem, co straszliwie dokłada się do cierpienia mężczyzn, ponieważ każdy przejaw uczucia i czułości względem innego mężczyzny, coś, co niesamowicie rozładowuje pewną frustrację kobiet, nie?
To jest gejowe.
Bo kobiety, nie wiem, mogą przytulić się z koleżanką, złapać ją za rękę, jakby ten dotyk, to, czego wszyscy jako ludzie potrzebujemy, możemy realizować i nikt nam nas nie oskarży o nic, jakby jest to u mężczyzn, jeśli nie daj Boże przytulisz swojego kolegę, z którym się witasz o pół sekundy za długo, to już koniec, twoja tożsamość się rozpada, tożsamość twojego kolegi się rozpada, nie możecie, musicie zostać razem albo nigdy się do siebie nie odzywać.
Przytulić się z koleżanką. Musicie zostać razem teraz.
Więc to też jest jedna z tych rzeczy, która tutaj wybrzmiewa i myślę, że ostatnia rzecz, jaka mi przyszła do głowy w czasie, zawsze mi przychodzi w czasie lektur tego typu książek, to że strasznie mężczyznom krzywdę zrobiła współczesność, ponieważ były dwie Dwie drogi, które mogli iść mężczyźni szukający innych mężczyzn, którzy nie wiedzieli, co chcą zrobić w życiu. I jedna to był zakon, a druga to było wojsko. Dzisiaj nie mamy wojska i zakonu. Znaczy mamy, ale one już nie są potencjalnymi karierami. No ale co? Zakon pozwalał mężczyznom bojącym się kobiet znaleźć świętość w swoim celibacie i świętość w swoim wspólnym życiu, tak naprawdę.
Mhm. Ale wtedy ten zakon to wiesz.
A nie, to jest akurat życie zakonne było też no po prostu wspólnym życiem, tak?
Tak.
Ucieczką przed samotnością.
Tak zwanym współżyciem.
Współżyciem, tak? A z kolei wojsko, nawet to, które było tylko ćwiczeniami, bardzo wielu mężczyznom na przykład dawał kumpli z wojska. Kolega z wojska taty.
No i też dawało im jakieś takie, tak, dawało im takie ramy funkcjonowania, nie?
Każdy prawie ojciec miał kolegę z wojska.
Po prostu.
Tak, jest bardzo wielu mężczyzn, nie, bardzo wiele osób, które dobrze się czują, kiedy mają jasno ustalone ramy, o której jest pobudka.
Tak.
I, i, i to też jest rzecz, która, która zniknęła. I teraz mężczyźni jakby bardzo często zostają w pustce. No i w tej pustce wchodzą incele. A właściwie ludzie, którzy zarabiają na incelach i, i ją wypełniają.
Tak, tak. Czyli ja, jak pokazała właśnie Kasia przed chwilą.
No. No tak, no jak wiemy, Kuba po godzinach prowadzi zajęcia z podrywu.
Tak, podchodzisz, nie? I mówisz jej, jesteś beznadziejna, ale mogę cię naprawić. <laughs>
<laughs> Przepraszam, wyobraziłam sobie ciebie. Zaraz pójdziesz do food courtu na Lublinie i spróbujemy, jak to działa.
Dobra, nie ma problemu.
No, to jakby to będzie eksperyment społeczny.
Nakicham jeszcze na nie, bo jest.
No. <laughs> To co, będziemy powoli kończyć.
Będziemy kończyć.
E, konkluzję.
Mamy, mamy coś, nową rzecz dla was. To będzie niespodzianka w najbliższych tygodniach, ale to jeszcze nie powiemy, co to jest.
Mhm. Tak, jeszcze nie powiemy. Jeszcze, jeszcze cisza.
Konkluzja jest taka, do dupy, nie czytajcie tego, <laughs> to jest tragiczne. <laughs>
Znaczy, konkluzja jest taka, że moim zdaniem ta książka powinna być krótsza, bo jest bełkotliwa. Jeśli nic nie wiecie o manosferze, to możecie ją przeczytać informacyjnie, ale jeśli chcecie zrozumieć, jak to działa w takich szerszych mechanizmach społecznych, to bardzo, bardzo polecam polską książkę Przegryw, która moim zdaniem wyjaśni Wam więcej.
To przeczytajcie tą drugą, może. Tak. Przegryw. Lepiej napisana. Jest lepiej napisana, jest mądrzejsza, jest, jest jakaś taka też z naszej empatyczna, tak.
Empatyczna też w tym wszystkim, co wydaje mi się jest bardzo ważne, kiedy próbujemy coś zmienić w świecie, więc...
Tak, więc przegryw polecajka. Mężczyźni, którzy nienawidzą kobiet, to raczej, raczej nie.
I to wszystko w tym odcinku.
Tak, widzimy się za następnym odcinek. Jeszcze nie wiemy, co będziemy czytać. Nie będziemy, to będzie straszne.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Jakby to, jakby, jeżeli teraz jesteśmy na etapie nienawidzenia kobiet, to mi się wydaje, że nie będziemy nienawidzić mężczyzn. Takich na przykład skrajnie prawicowych.
Co, coś wymyślimy, coś wymyślimy. Zawsze zachowując lekkość i swobodę rozmowy.
Dokładnie tak. Być może też porozmawiamy o filmie o emocjach, bo to tak mi się skojarzyło ostatnio.
O, to byłoby ciekawe. To w takim razie zapraszam Was do następnego odcinka. Pa, pa!
Dobra, do zobaczenia, cześć.